Dzień dobry Państwu. Nazywam się Dawid Boszkiewicz i zapraszam na program Polfo w Polityce, gdzie będziemy zapraszali ludzi z wielkiej polityki właśnie. Dzisiaj moim gościem jest pan Przemysław Czarnek, minister edukacji i nauki. Dzień dobry.
Dzień dobry, kłaniam się Państwu.
Zaprosiłem pana, aby porozmawiać na tematy istotne dla uczniów i studentów oraz jest kilka spraw, odnośnie których wielu ludzi chciałoby usłyszeć pańskie zdanie. Zacznijmy może od pańskiej nominacji na fotel ministra. Spodziewał się pan tego wcześniej, czy była to dla pana mała niespodzianka?
Nie, no, oczywiście takie rzeczy nie dzieją się z dnia na dzień. One są przedmiotem dyskusji w ramach ugrupowania politycznego, klubu parlamentarnego, władz tego ugrupowania i to dłuższej dyskusji, więc ja słyszałem o takich pomysłach na moją osobę już pół roku wcześniej. Później siłą rzeczy wszyscy zajęli się kampanią wyborczą prezydencką i temat powrócił już przy kończeniu prac nad rekonstrukcją rządu. No ale nie było to zaskoczenie polegające na tym, że ja nie wiedziałem, że w ogóle się o tym myśli.
Mhm.
Byłem jednym z, z kilku kandydatów, którzy byli rozpatrywani na to stanowisko.
Rozumiem. Odnośnie nominacji. Tuż po niej pewne grupy społeczne wyraziły swoje niezadowolenie, a wręcz obawy. Chciałby się pan odnieść jakoś do tych głosów?
To jest wolny, demokratyczny kraj, praworządny i mamy prawo do demonstrowania swoich poglądów, również swoich odczuć. Więc to, że te grupy zademonstrowały te swoje odczucia, to jest tylko dowód na to, co mówię. Żyjemy w wolnym kraju. Były też grupy, które zademonstrowały ogromne poparcie i nadzieje związane z moją osobą, więc są jedni i drudzy. Dobrze byłoby tylko, żeby również swoje wątpliwości i uwagi opierać na prawdzie, a nie na fałszywych, zmanipulowanych przekazach, bo wtedy to nie ma nic wspólnego z dobrem wspólnym. To dalej może mieć miejsce w demokracji oczywiście, ale z dobrem wspólnym wiele to już nie ma wspólnego.
Mhm. Rozumiem. Zapowiadał pan zmiany prawne dotyczące wolności słowa na uczelniach i ogłosił pan pakiet wolności akademickiej. Jaki jest zamysł, zamysł tych zmian i co miałoby regulować nowe przepisy?
Te nowe przepisy są tylko i wyłącznie urzeczywistnieniem w praktyce ustawowej i na, na płaszczyźnie ustawowej przepisów konstytucyjnych. Zwróćmy uwagę na to, że mamy naprawdę pod tym względem napisaną znakomicie Konstytucję Rzeczypospolitej Polskiej, która w artykule dwadzieścia pięć ustęp dwa gwarantuje każdemu, no w tej grupie także naukowcom, jak każdemu, to i naukowcom, prawo do nieskrępowanego wyrażania swoich przekonań światopoglądowych, religijnych i filozoficznych. Jeśli każdy, a zatem również naukowiec, ma prawo do głoszenia, również w życiu publicznym, swoich przekonań, to nie może to głoszenie tych przekonań być jednocześnie podstawą do wszczynania postępowań wyjaśniających i dyscyplinarnych przeciwko takiemu naukowcowi, bo to by się kłóciło z konstytucją, no a jednocześnie ograniczałoby wolność badań naukowych i wolność ogłaszania ich wyników. Krótko mówiąc, nic poza konstytucją i nic więcej niż konstytucja, ale wszystko w związku z konstytucją. Tego nie było w tej ustawie, tego zabrakło. Pan premier Gowin też miał podobne podejście do tej sprawy. Już po uchwaleniu ustawy Ja to po prostu kontynuuję.
Rozumiem. E, Zatrzymamy się na temacie matur, które się zbliżają. Jak pan wspomina swoją własną maturę?
To były troszkę, znaczy na pewno wspominam inaczej przygotowanie do matury. To były czasy lata dziewięćdziesiąte Liceum Zamojskiego w Lublinie, w których nie trzeba było udawać się na korepetycje zewnętrzne i płacić za nie pieniędzy, pieniądze.
Mhm.
Wystarczyło to, co było przedmiotem nauczania w szkole. Pamiętam, uczyła mnie historii pani profesor Cieniawa i nie miałem najmniejszych problemów z tym, żeby tę maturę z historii zdać na piątkę na najwyższym poziomie, a następnie na bazie tej wiedzy zdawać egzaminy wstępne na K U L i dostać się na prawo.
Mhm. Mhm.
Więc pod tym względem wspominam to bardzo dobrze, bo patrząc na czasy następnie, po, na, na, następnych lat, kiedy uczniowie musieli korzystać z korepetycji po to, żeby zdawać maturę i to w większości w ten sposób się odbywało, no coś się złego stało w tej edukacji. Matura moja była na miejscu w, w Liceum Zamojskiego, sprawdzana przez nauczycieli miejscowych. Była stresująca, bo to jest ogromne wydarzenie w życiu każdego człowieka młodego.
Mhm.
Yy, musi być stresująca, ale to, co jest rzeczywiście najważniejsze w tym wszystkim, my naprawdę nie potrzebowaliśmy korepetycji zewnętrznych.
Czyli pan dąży do tego, żeby wyeliminować korepetycje. Nie były potrzebne.
Dążę do tego, nie wyeliminować, no każdy, kto chce, to może, no, żeby nie były konieczne.
Żeby nie były potrzebne. O.
Yy, potrzebne zawsze mogą być, no zawsze jak ktoś się chce dokształcić, to bardzo dobrze, ale nie muszą być, nie mogą być konieczne, że po to jest szkoła, żeby przygotowała ucznia do egzaminu również, zwłaszcza do tego egzaminu najważniejszego w tym wieku młodzieńczym, czyli egzaminu dojrzałości, egzaminu maturalnego.
Mhm.
I myślę, że po to został zrobiony ten, ta, ta reforma i ten zwrot ponownie ku systemowi osiem plus cztery, żeby było więcej czasu w szkołach ponadpodstawowych na przekazanie wiedzy i ugruntowanie tej wiedzy podczas lekcji, a nie podczas korepetycji.
Mhm. No tak. E, Jeszcze odnośnie tylko tej matury. W tym roku em, pewien zakres materiału został usunięty z matury. E, Czas został wydłużony i zrezygnowano z matur ustnych. Nie obniża to poziomu tego testu dojrzałości?
Niewątpliwie tak. Niewątpliwie są, jest to ograniczenie wymagań. No przecież temu też służyła ta praca, która została wykonana zaraz po tym, jak objąłem funkcję ministra edukacji i nauki, ale to jest odpowiedź z kolei na liczne postulaty środowiska uczniowskiego właśnie, rodziców, ale i nauczycieli, którzy wyraźnie wskazywali, że ten rocznik, który w tym roku będzie zdawał maturę, jest potrójnie poszkodowany przez strajk nauczycielski, który w wielu miejscach wyłączył nauczanie w ogóle, nie tylko nauczanie stacjonarne, na długi czas.
Mhm.
Później przez pandemię wiosenną z ubiegłego roku, gdzie nauczanie zdalne raczkowało dopiero siłą rzeczy, było na bardzo niskim poziomie.
Ono się rozwijało. Tu wielka praca dyrektorów i nauczycieli, za którą dziękuję. No i pandemia obecna, która jest na wyższym poziomie, bo i inwestycje w sprzęt informatyczny i podłączenie szkół do internetu, ale mimo wszystko nauczanie zdalne to, to nie to samo co stacjonarne. Trzeba wziąć to pod uwagę, że ci uczniowie z obecnych klas maturalnych nie mieli szans przygotować się do egzaminu maturalnego tak jak poprzednie roczniki i dlatego musieliśmy zredukować nieco wymagania egzaminacyjne.
Mhm, to odczuwa się różnicę między nauczaniem zdalnym a stacjonarnym. E, Okres pandemiczny utrudnił tutaj wszystkim prowadzenie życia. Miejmy nadzieję, że poradzimy sobie z nim jak najszybciej. Odnośnie studiów pana ministra, jak pan wspomina własne studia?
Jeden z piękniejszych okresów w moim życiu, nie chcę powiedzieć najpiękniejszy, bo ja mam dość szczęśliwe życie w ogóle całe. Poza problemami czy jakimiś trudnościami również rodzinnymi, czy śmiercią rodziców, no to są rzeczy, które wszyscy, które, które wszystkich dotykają, ale generalnie mam szczęśliwe, szczęśliwe życie. Ale niewątpliwie ten okres studiów to był taki okres wejścia w dorosłość, takiego odkrywania wiedzy i to jeszcze w obszarze, który mnie bardzo interesował, czyli wiedzy prawniczej. A to już studia to poznanie żony, później ślub. To, to są wszystko rzeczywiście lata życia, które przesądzały o tym, co będzie ze mną później.
Jednak jeżeli chodzi o powrót na uczelnię studentów, są jakieś odnośnie tego plany? Są jakieś rekomendacje odnośnie zaliczeń na sesji?
Im szybciej, tym lepiej. Co do tego nie mam wątpliwości, bo tu nie tylko o studentów chodzi, tu chodzi w ogóle o życie uczelni i o życie miasta. Zobaczmy, jak pusto jest na, na, na ulicach Lublina bez studentów. To jednak jest kilkadziesiąt tysięcy osób, które przy, którzy przyjeżdżali do Lublina studiować i tutaj, i tutaj żyć, więc to jest, są wszystko naczynia połączone i nie mam wątpliwości, że jeśli tylko będzie podstawa do tego, żeby rekomendować rektorom uczelni wyższych w Polsce, by powracali do systemu nauczania stacjonarnego, to te rekomendacje będą wydane. Mam nadzieję, że ta walka z pandemią koronawirusa spowoduje, że w perspektywie kilku tygodni takie rekomendacje będą możliwe.
Mhm. W pańskich wypowiedziach pojawia się wątek zmian w systemie edukacji. Zechciałby pan minister uchylić nam nieco tajemnicy i opowiedzieć o nich?
Bardziej chodzi mi o zmiany systemowe, w tym sensie systemowe, że jesteśmy, jeśli mówimy o edukacji i tym nauczaniu w szkołach podstawowych i szkołach średnich, jesteśmy w systemie takiej dwuwładzy w szkołach, organu prowadzącego i organu nadzoru pedagogicznego. Organ prowadzący, którym jest w, w przytłaczającej większości samorząd, i organ nadzoru pedagogicznego, którym jest minister edukacji i kurator oświaty. No i takim y, y, systemie dwufinansowania, podwó- może nie podwójnego finansowania, ale dwutorowego finansowania oświaty. Organ prowadzący dba o, mm, o zaplecze, o warunki y, nauczania, o wygląd szkół, wygląd tych przedmiotowych pracowni. Krótko mówiąc, o inwestycje materialne w, w, w strukturę, w, w infrastrukturę szkolną. Natomiast państwo polskie przekazuje subwencję oświatową w wysokości pięćdziesiąt dwa miliardy złotych, to będzie w tym roku, z przeznaczeniem na wynagrodzenia dla pracowników oświaty. I tutaj ten podział nie jest do końca czytelny. Dość powiedzieć, że mamy mniej uczniów w ostatnich latach, w ślad za tym nieco mniej nauczycieli, nauczycieli, dużo wyższą subwencję oświatową, bo z czterdziestu miliardów wzrosła ona do pięćdziesięciu dwóch miliardów, to jest skokowy wzrost. I narzekania samorządów, że coraz więcej dokładają do tego zadania własnego. No gdzieś tu coś się nie, coś się nie klei. No, nie klei się dlatego, że jest mało czytelny podział właśnie kompetencyjny, w ślad za tym źródeł finansowania poszczególnych zadań w oświacie. Chciałbym to wyprostować, chcą tego również samorządowcy, to są ich postulaty. Co do samego programu nauczania, chciałbym, żeby eksperci, to już się dzieje, pochylili się nad postulatami, które są zgłaszane do ministerstwa, postulatami odchudzenia podstaw programowych w niektórych przedmiotach, w których twierdzi się, że to nie ja, to postulaty z zewnątrz, ja chcę je sprawdzić.
Rozumiem.
Twierdzi się, że w niektórych przedmiotach mamy przeładowanie materiału, co powoduje, że uczymy naszych uczniów zbyt wiele rzeczy, bez możliwości ugruntowania tej wiedzy i powtórki tej wiedzy, co prowadzi ostatecznie do tego systemu zakuj, zdaj, zapomnij, a chcielibyśmy, żeby to ostatnie Z było zlikwidowane.
Mhm. <laughs> Oczywiście. Ustawa zwana również ym, Konstytucją dla Nauki y, wiele zmienia w szkolnictwie wyższym. Opowiedziałby Pan naszym y, odbiorcom o najważniejszych i najciekawszych jej zapisach?
Ogromnie wiele zmian, przede wszystkim w strukturze organizacyjnej uczelni. Uważam, że w tym zakresie ustawa jest dobra. Znaczy, są różne kontrowersje z tym związane, ale wydaje się, że ta ustawa, Konstytucja dla Nauki, ruszyła trochę tę skostniałą strukturę, strukturę uczelni. To jest kwestia pozycji rektora, to jest kwestia rady uczelni, to jest kwestia rad wydziału, dziekanów i rad instytutów, to jest kwestia dyscyplin naukowych, to, to jest kwestia, to są przepisy, które zmuszają, może źle powiedziane, ale motywują do większego wysiłku nad rozwojem naukowym, nad badaniami naukowymi. Teraz diabeł tkwi w szczegółach. No, są niektóre rozwiązania, jak na przykład punktacja czasopism czy wydawnictw, które są krytykowane, wydaje się w niektórych obszarach słusznie krytykowane, dlatego niebawem zmienię rozporządzenie w tej sprawie. Są rozwiązania dotyczące samej ewaluacji uczelni, czyli jej oceny, też krytykowane w niektórych aspektach i też uważam, że w niektórych aspektach ta krytyka rzeczywiście jest zasadna. Też będę zmieniał rozporządzenie w tej sprawie, ale generalnie co do zasady Konstytucja dla Nauki ruszyła z miejsca skostniałą strukturę uniwersytecką i uczelnianą i spowodowała zwiększenie motywacji do badań naukowych, czyli do rozwoju naukowego, krótko mówiąc, w naszych uczelniach i taka jest jej istota. I co do istoty jest ona właśnie dobra z tego powodu.
Jak już jesteśmy przy uczelniach wyższych, ciekawym tematem jest wspieranie przez państwo grup badawczych oraz korzystanie z owoców ich pracy. Dobrym przykładem może być pozyskanie najwyższej jakości grafenu przez Polaków w dwa tysiące czternastym roku. Niestety, mimo tego Polska wydaje się nie wykorzystywać tego w wystarczający sposób. Czy państwo zapatruje się na wykorzystywanie osiągnięć naukowych w przyszłości?
No, bezwzględnie tutaj jest obszar do zagospodarowania. Znaczy, yy, brakuje nam czegoś w rodzaju yy, banku innowacji, można powiedzieć, czyli yy, rzeczywistego przełożenia na praktykę osiągnięć naukowych, yy, zdobyczy naukowych, yy, zwłaszcza w tym obszarze nauk ścisłych, yy, nauk technicznych. Yy, mamy do czynienia z odkryciami i z dobrymi efektami badań, które następnie gdzieś brakuje tego ogniwa pośredniego, przełożenia tego na życie gospodarcze, praktyczne. Coś takiego jak bank innowacji rzeczywiście byłby tutaj bardzo wskazany. No bo po to jesteśmy. Znaczy, nauka nie żyje sama dla siebie. Naukowiec nie pisze dla punktów, nie odkrywa dla punktów, tylko odkrywa dla życia społecznego. Nauka jest dla społeczeństwa, dla Polski w szczególności w pierwszej kolejności, bo mówimy o nauce polskiej, i dla świata, bo przecież mówimy również o umiędzynarodowieniu. Więc siłą rzeczy wykorzystanie tych zdobyczy naukowych, odkryć naukowych w, w życiu społecznym, gospodarczym jest kluczem do ostatecznego sukcesu nauki.
Mhm. Mam jeszcze jedno pytanie. Powołał pan minister zespół działający przy panu, na których czele stoją profesor Skrzydlewski oraz profesor Paruch. Jakie są zadania tych zespołów i kiedy możemy się spodziewać ich wyników?
Pan profesor Paweł Skrzydlewski jest moim doradcą, który przede wszystkim pracuje nad tymi kwestiami dotyczącymi czasopism i wydawnictw, w szczególności w obszarze nauk humanistycznych i społecznych, szeroko pojętych, bo tu wydaje się troszkę problemów się namnożyło. Natomiast zespół, o którym pan mówi, to jest zespół pod właśnie przewodnictwem pana profesora Waldemara Parucha z U M C S u, człowieka, który ma naprawdę bardzo takie systemowe podejście do, do problematyki uczelni wyższych. Zresztą uczestniczył w pracach nad Konstytucją dla Nauki, więc wie, jakie obszary ewentualnie rzeczywiście od początku wyglądały na, no, nie chcę powiedzieć ryzykowne, ale takie, które mogłyby sprawiać problemy w przyszłości. I dlatego robienie przez niego dzisiaj analizy i stawianie diagnozy jest tym łatwiejsze dla niego, ale też, jak wiem, świetnie prowadzi ten zespół kilkunastoosobowy złożony z naukowców z całej Polski i z różnych dyscyplin naukowych. Bardzo systematycznie podchodzi ten zespół do pracy. Minęły dwa miesiące tak naprawdę efektywnej pracy tego zespołu i mamy gotowe rekomendacje we wszystkich obszarach. Te rekomendacje teraz są przekładane na język prawniczy, na język rozporządzeń czy projektów ustaw i na tej bazie będziemy przedkładać środowisku uczelnianemu nasze propozycje zmiany w obszarze prawa o szkolnictwie wyższym i nauce.
Rozumiem. To ode mnie byłoby wszystko. Dziękuję bardzo panu ministrowi za to, że znalazł dla nas czas. Dziękuję widzom i zapraszam za jakiś czas na kolejny odcinek. Do widzenia.
Dziękuję bardzo.